A ja muszę powiedzieć, że jest mi trochę przykro, ponieważ każdą niedzielę spędzam na odcinku Tańca z Gwiazdami i ja nie miałam okazji jeszcze z Tobą porozmawiać. Dlaczego Ty nie bywasz na widowni?
Bo wiesz, biorę udział teraz w pewnej produkcji pod tytułem Twoja twarz brzmi znajomo, która totalnie zawładnęła, zdominowała moje życie po prostu. Do tego dochodzi teatr, gdzie cały czas pracuję intensywnie. Właściwie każdy weekend to jest 6 przedstawień, piątek, sobota, niedziela po 2. No i sama rozumiesz, po prostu obowiązki już wypełniają tak bardzo dzisiaj mój czas, ale powiem ci, że wolę dzisiaj tę adrenalinę kreowania, wchodzenia w postaci, tego rozwoju, który daje mi program Twoja twarz brzmi znajomo, niż siedzenie na widowni <laughs> jakiejś innej produkcji, więc nie ubolewam nad tym. Myślę, że to był dobry wybór i oprócz tego, że świetnie się bawię, to pracuję z takimi fachowcami i tak bardzo czuję rozwój w tym programie i tak fajna ekipa codziennie gdzieś towarzyszy w moim życiu, że nie mogę sobie wymarzyć nic lepszego, wiesz? Ja się bardzo, no mogę chyba powiedzieć szczerze, bałam tego programu i kilka razy odmówiłam udziału w nim i nagle zdecydowałam się na odwagę po długich namowach i bardzo jestem szczęśliwa, że odważyłam się, bo czuję, że to jest jeden z najfajniejszych momentów w moim życiu, kiedy już mam wystarczający dystans, albo może wystarczająco dużo dystansu do różnych spraw tak związanych z jakąś taką zewnętrzną oceną. Zaczęłam trochę bardziej wierzyć w siebie, w swoje możliwości. Zwyciężyłam nad swoim perfekcjonizmem, że nie zawsze muszę być, wiesz, taką wzorową uczennicą i robić super wszystko na tip-top, żeby wystąpić wtedy przed ludźmi, że ten proces rozwoju, którym się dzielimy z odcinka na odcinek, który tak fajnie postępuje, jest, wiesz, taki interesujący też dla osób, które to oglądają, bo to jest taka trochę metafora życia, że jeden etap następuje po drugim na kolejny, że sama ta meta nie jest tak, wiesz, interesująca jak te etapy, które trzeba przejść, żeby tam dotrzeć.
No dobrze, Edyto, a jak Ty oceniasz swoje umiejętności wokalne?
No nie mnie oceniać, z odcinka na odcinek są coraz lepsze. Myślę, że <laughs> zaskoczy niejednych, wiele osób zaskoczy to, co w tym programie się wydarza. Ja jestem zaskoczona pozytywnie.
Ale obawiasz się na przykład jakiegoś utworu? Albo jakiegoś rodzaju muzyki?
Wiesz, co ci powiem tak szczerze? Ja naprawdę ufam życiu dzisiaj. I mogłabym powiedzieć o jakichś turbowyzwaniach, ale mam wrażenie, że tak samo jak role teatralne, po moim przeanalizowaniu wyszło na to, że zawsze przychodzą te, na które jestem gotowa w danym momencie, to tak w tym programie kolejne wyzwania okazują się czymś, co przynoszą mi do życia jakąś fajną jakość nową, albo budzą we mnie jakąś jakość, albo wiesz, ożywiają jakiś kawałek, który dokładnie w tym momencie ma się to wydarzyć. I powiem Ci, że z takim założeniem, kiedy podchodzisz do działania, to nagle wszystko staje się prezentem. I ja mam dzisiaj taki fajny czas, że ciągle dostaję prezenty, które mnie szalenie cieszą.
Ale to jest fantastyczne podejście, naprawdę, może jakiś coaching.
Tak, że ja wcześniej, <laughs> słuchaj, że ja wcześniej na to nie wpadłam.
Tak, bo jak mamy oczekiwania i coś nie przychodzi, to są rozczarowania, a jak tak traktujemy wszystko właśnie jako prezent, to każdy dzień jest piękny.
Bardzo mądrą rzecz teraz powiedziałaś i wiesz, to jest, w teorii to brzmi wszystko super i jak udaje ci się tego doświadczać w życiu, wiesz, to naprawdę się tak generuje wdzięczność na temat tego, co jest. No, nagle się po prostu okazuje, że to wszystko służy. Dlatego przestałam się w ogóle, wiesz, jakoś przejmować opiniami albo co ktoś tam uważa na mój temat, tylko na temat tego, co robię. Wiesz, jest tutaj bardzo konkretna forma, jury uczestniczy w tych nagraniach, też wnikliwie analizują to, co robimy, doceniają każde postępy, wiesz, cieszą się z naszego rozwoju, z rozkwitu. Ja się czuję jak na takich, wiesz, twórczych, artystycznych koloniach i aż się boję, co to będzie, jak się skończą.
Okej. No dobrze, a krytyka?
Naprawdę.
Nie będziemy mówić konkretnie kto, co i tak dalej, ale jak będziesz reagowała na krytykę, jeżeli będzie konstruktywna?
Ale o konkretną rzecz spytaj.
A mogę?
No dawaj.
No dobrze, to w takim razie te słowa Elżbiety Zapendowskiej, które, no nie wiem, czy były
Masz na myśli słowa, które padły 18 lat temu <laughs> i nijak się mają do dzisiejszej rzeczywistości.
ale wiesz...
To jest po prostu absurdalne, więc po prostu, no, zostawmy to, bo nie ma sensu.
Okej. Dobrze.
Mhm.
Ale generalnie na przykład ogólnie konstruktywna krytyka, nie mówię teraz Elżbiety Zapendowskiej w ogóle.
Wiesz co, dla mnie bardziej to jest chyba o tym, jak reaguje widz, człowiek, bo jednak wychodząc na scenę, to jest, jeden aspekt jest taki, że gdzieś to karmi mnie, rozwija mnie i mnie coś daje, ale z drugiej strony jednak zawsze jest w kontekście widza, w kontekście drugiego człowieka, więc mnie to zawsze interesuje, jak odbierają to ludzie. Bardzo mnie to interesuje, wiesz, tym bardziej, że no sama wiesz, że dzisiaj właściwie odstawiłam na bok większość działań artystycznych innego rodzaju niż teatr. Jakby ten teatr mnie totalnie pochłonął i ja konfrontuję jakość, którą wystawiam na scenie, właściwie systematycznie z żywym człowiekiem, z żywym widzem. I mnie zawsze interesuje ta opinia, zawsze mnie, nawet nie sama opinia, reakcje. I to mnie totalnie, wiesz, inspiruje do działania jeszcze bardziej. Więc odpowiadając na twoje pytanie, jest to dla mnie ważne. Ale paplanie osób, które mają jakieś problemy, tak naprawdę jest o nich, a nie o mnie, więc no po co się tym zajmować? Szkoda czasu.
I to wtedy nie jest konstruktywna krytyka, tylko po prostu, wiesz.
Nie, w ogóle wiesz, jakoś nie mam za dużego fokusu Na osoby, które w życiu zajmują się w ogóle <laughs> obrabianiem tyłków innym ludziom. Bardziej interesują mnie ludzie, którzy sami coś tworzą i swoim działaniem inspirują mnie do działania, albo innych ludzi, albo wiesz, mają odwagę coś rzeczywiście sami stworzyć i wyjść z tym do drugiego człowieka, a nie patrzeć, co inni robią i e, p, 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 p. No to jest w ogóle nie mój styl, to jest w ogóle nie jest przestrzeń, która mnie interesuje, która mnie jakoś przyciąga, żebym ja temu poświęcać uwagę.